Cześć, jest Nikro, a to jest no, tak jakby informacja, co dzieje się w moim przypadku, co robię na kanale. Nie wiem, co tam robi Pokor, nagrywa Simsy. Jak na razie powiem wam krótkie informacje o odcinkach, które będziemy wrzucać, o przyszłych seriach, skończonych seriach, zawieszonych seriach, no i tak dalej. Tylko powiem o wszystkich swoich. Nie wiem, co tam Pokor będzie robił. No to po pierwsze. Dlaczego nie pojawiają się odcinki od jakiegoś już tygodnia? Dlatego, że mam internet, yy, no, jak to się nazywa? Nie stacjonarny, tylko mobi- mobilny, czyli jest, mam po prostu takie czarne, kurde, nie potrafię powiedzieć. No, że mam ograniczenie limitu przesyłania danych, o może tak. Wynosi ono dwanaście giga. I mam włączoną funkcję, że mogę oglądać tylko i wyłącznie do, od godziny pierwszej w nocy do, dwie, do dziewiątej. A po tym już dosłownie jak sobie wrzuci odcinek, to wrzuci mi się maksymalnie dziesięć odcinków i już koniec. Pyk, nie ma internetu na miesiąc. No, dlatego nie pojawiają się odcinki. No, następną rzeczą, ale to już zostanie naprawione, gdyż już mi właśnie dziewiątego marca, kiedy to nagrywam, yy, internet już mam przesłanie danych i już wszystko działa. Postaram się teraz nie przekroczyć tego limitu danych. Kolejną, yy, kolejną rzeczą jest gra Fallout New Vegas. Jest to gra strasznie długa i postanowiłem, że zawieszę ją, gdyż to jest jakaś, jak, jako pierwsza seria, ona raczej się nie nadaje. Po prostu byłaby strasznie, strasznie, strasznie długa, ona by się strasznie długo ciągnęła. Jeszcze zadania poboczne i tam bla bla bla, inne rzeczy. Dlatego ją zakończam. Skończyłem chyba tam na dziesiątym albo dziewiątym odcinku. Jeszcze mam nagrane dwa odcinki, no ale już postanowiłem ich nie wrzucać. I tak, i ona jest zawieszona, ja jej nie kończę, tylko ją zawieszam, więc może w przyszłości do niej wrócimy. Kolejną rzeczą jest gra Don't Starve. Właśnie ją widzicie tutaj na ekranie. Niestety z nią też nie mam dobrych informacji, gdyż postanowiłem, iż ją zakończę. Ona zostanie zakończona. Czyli więcej odcinków z niej się nie pojawi. Dlaczego? No dlatego, że już po prostu tyle razy zginąłem, już mi się nie chce w to grać, bo wszystko od początku, jest od początku, od początku. Już mi się po prostu znudziło.
Yy, cały czas jest to samo. No po prostu już mi się nie chce, odechciało mi się. Polega na tym samym. Ja nie lubię takich gier, co cały czas się powtarzają, że na przykład muszę cały czas zbierać drewno, potem cały czas to zbierać, mogę tylko określone przedmioty, nie mogę nic tam sobie właśnie zbudować ani nic. Takich gier po prostu nie lubię, dlatego postanowiłem, iż ją zakończę. Następną rzeczą jest yy, gra, znaczy, którą nagrywam wspólnie z Pokorem, yy, Terraria. Terrarii na razie nie ma, gdyż Pokor ma problemy z Hamachi. I nie wiem, kiedy to naprawimy, albo może w ogóle tego nie naprawimy. Więc na razie ona stoi pod znakiem zapytania. W sumie to jedyną serią, jaką teraz mamy, zostają nam Simsy trzy, których też teraz nie ma, gdyż Pokorowi zepsuł się system Windows. I teraz musi sobie kupić nowy. Więc to trochę, trochę też potrwa. Ale powinien już mieć w następnym tygodniu, gdzieś tak w poniedziałek albo coś takiego. I co tam jeszcze chciałem powiedzieć? Już powiedziałem o Falloutie, Terrarii, Don't Starve. I co mi jeszcze zostało? A tak, spróbuję utworzyć stronę naszą na Facebooku, gdzie będziemy wrzucali różne informacje na temat naszego kanału. To się zajmę nim właśnie dzisiaj. A jeżeli mi się nie uda, to zajmę się w niedzielę. Teraz przyszłe serie, jakie ja będę ja kręcił. To tak, serię Fallout New Vegas zastąpi gra yy, Risen dwa The Dark Waters. Tą grę już przeszedłem na Xboxie, na komputerze. Niestety nie udało mi się. I wiem, że przejście jej tak, jak ja się tak gmatwałem na tym Xboxie, tak szukałem, nie wiedziałem, co robić. Jakichś tam przedmiotów szukałem cały czas, zajęło mi około chyba dwudziestu pięciu godzin. A teraz już wiem, jak wszystko robić, po pierwsze. Więc powinno gdzieś zająć mi przejście jej w około dziewiętnastu, osiemnastu, nawet możemy wcześniej, wykonując wszystkie misje poboczne. No tam oprócz niektórych, pominę, pominę. I tak. Właśnie pojawi się zamiast Fallouta seria Risen. I a zamiast Don't Starve'a postaram się kręcić serię z gry Assassin's Creed Revelations.
W ogóle kupiłem tą grę z jakieś cztery miesiące temu i nawet nie otworzyłem jej z pudełka. I postanowiłem ją właśnie nagrać i samodzielnie ją przejść na YouTubie. Co tam? No właśnie nic nie wiem o tej grze Assassin's Creed Revelations. Tak to Assassin'a Creed jedynkę mam, dwójkę. Brotherhooda mam na Xboxie, ale też nie chcę działać. I co? I trójkę, trójkę to może w przyszłości się zaopatrzę, ale na razie nie wiem. Więc tak, pojawi się zamiast Don't Starve'a yy, Revelations. A jego średni czas przejścia gdzieś tak koło osiemnastu godzin będzie. Więc to postaram się zrobić w jakieś czterdzieści odcinków. Coś koło tego będzie. Albo nawet troszeczkę mniej. A Fallout to by zajął o wiele, o wiele, wiele więcej czasu. Dlatego no chyba to wszystko powiedziałem już. Mm, jeszcze jakieś informacje czy coś. Chyba już nie. A, jeszcze został mi y, Minecraft z D J Canterem. No niestety nie mamy czasu, by kręcić, gdyż chodzimy do innych gimnazjów. Znaczy ja chodzę do gimnazjum, on chodzi do podstawówki. Yy, po prostu ja jestem w klasie sportowej, do której kończę o takich późnych godzinach, że nie mam w ogóle czasu. Jeszcze potem piłkę nożną trenuję, ale to już mniejsza. I tylko mi zostają tak naprawdę sobota, niedziela i jeszcze mam trzy godziny w, we wtorek i trzy godziny w czwartek. Tak to w cały mam poniedziałek, środę i piątek zajęty. No i po prostu nie mamy kiedy tego nagrać. Jeżeli coś nam się uda, to postaram się wrzucić. Ale nie wiem, jak to będzie. No i na tym zakończymy ten odcinek informacyjny. Trzymajcie się do następnych odcinków i siema. I jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ten, ta informacja nie będzie nagrana w H D, tylko w czterysta osiemdziesiąt. No i to wszystko. Trzymajcie się. Siema.